Waga jest. Włączamy wagę. Markowy talerzyk Kawmetu pięć zero pięć. Czyli coś tam pokazuje, nie gorzej. Kładziemy ketla dziewiętnaście siedemdziesiąt pięć. Czyli coś pokazuje. Tu ma dwudziestkę. Master Sportu, tylko jeden mam taki. To jest mój max. Dobra. Magiczny kubek Wojtka do drugiej ręki dla dodania odwagi. Także subskrybujcie jego kanał na YouTubie. Lajkujcie, obserwujcie Instagrama, Facebooka, opsy, konkursy tam ma kozackie. Zawsze wspiera. Także Wojciech, pojechali. Pojechali. Będziecie pić z tego kubka, to też ruszycie. Przynajmniej dwudziestkę. Także Wojciech, dzięki za wsparcie. Uszanowanie, prezes.